Kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na Foodbook, którego bardzo dawno nie było, a wiem, że bardzo dużo z Was prosi o to, żebym pokazywała, co jem. Słuchajcie, od razu zaczynam od takiego małego wstępu, bo chciałam Wam powiedzieć, że tu nie będzie jakichś innowacji typu Karolina Wam pokaże, co ugotować. Pokazuję Wam moje posiłki, proste posiłki, bardzo proste posiłki w przygotowaniu, e, bardzo w krótkim czasie, które można przygotowywać, dlatego że gotuję sama dla siebie plus osobno dla rodziny, to staram się, żeby te moje posiłki były bogate we wszystko, smaczne, ale też szybkie w przygotowaniu. Więc najczęściej moje śniadania, zobaczcie wersję właśnie śniadań i wersję obiadów lub kolacji, dlatego że u mnie to bardzo różnie było, a u mnie najczęściej kolacje są właśnie na ciepło, tak samo jak obiady. Dlatego kolacje i obiady będą jedną kategorią, a drugą śniadania. W śniadaniach bardzo cenię sobie powtarzalność i taką rutynę. Jem śniadania wytrawne i śniadania słodkie na zmianę, więc jest to przeważnie jogurt z jakimiś owocami i płatkami, a tutaj są kanapki, jakaś sałatka. Zobaczycie te moje śniadania, tak jak mówię, bardzo proste, często powtarzające się. Jeżeli było to samo na śniadanie, dosłownie to samo, to tego nie pokazywałam, ale to, że są bardzo podobne te śniadania, nie ma się co dziwić, to są moje gusta. Natomiast w obiadach i kolacjach, a przepraszam, przepraszam, wróć. W śniadaniach zobaczycie jedną innowację, coś, co możecie wykonać jako deser, ale ja jadłam jako drugie śniadanie, coś z użyciem rabarbaru, tak pyszne. Natomiast jeżeli chodzi o obiady i kolacje, bardzo często skupiam się na ryżu, kaszy, indyku, kurczaku. Wszędzie nie brakuje warzyw, bo to jest podstawa mojej diety, warzywa i owoce. I myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystko jest z produktów dostępnych w każdym jednym markecie, w każdym jednym sklepie. Starałam się, żeby było, staram się jeść różnorodnie i smacznie i mam nadzieję, że Wam również przypadnie do gustu taki krótki filmik, który skomponowałam z ostatnich kilkunastu dni. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam na dalszą część filmu, tą, gdzie już zobaczycie wszystkie moje posiłki.
Ok, także zaczynamy od śniadań. Myślę, że będzie kilka ciekawych propozycji. Pierwsze moje śniadanie, które widzicie, to jest chleb żytni. Jest najczęściej kupowany przeze mnie chleb w Lidlu. Chleb żytni bez drożdży, na to guacamole kupne z również Lidla, kiełki z brokułu albo z rzodkiewki, a tu mamy pomidorki koktajlowe ze szczypiorkiem i z jogurtem naturalnym. Wszystko wymieszane razem z pieprzem. Ja prawie niczego nie solę, więc tak jakby dodatkowo nie dodaję soli, więc tutaj jest tylko pieprz. To było pierwsze wytrawne śniadanie. Drugie na słodko. U mnie przeważnie są tak śniadania mieszane, jak mówiłam. Mamy tutaj borówki, mamy płatki owsiane, mandarynkę, banana i chia. I to wszystko tak naprawdę zajadałam razem z jogurtem naturalnym, co nie zawsze będę pokazywać Wam tutaj.
Kolejne wytrawne śniadanie, mamy roszponkę, na niej zielony ogórek, kiełki, dużo pieprzu standardowo, chlebek żytni posmarowany znowu guacamole, na to, na to jajo ugotowane na twardo oraz znowu duża ilość pieprzu. U mnie pieprzu, jeżeli chodzi o wytrawne śniadania, nigdy zabraknąć nie może, bo to jest mój ulubiony jakby dodatek, ulubiona przyprawa tak naprawdę śniadaniowa, co będziecie widzieć nie raz. Kolejne śniadanie podobne do poprzedniego, czyli teraz królują owoce, świeże mango, świeże borówki amerykańskie, jogurt naturalny. To wszystko sypię dużą ilością cynamonu. Kocham cynamon, e, uwielbiam, tak, no jak widzicie, widać po ilości. Jako dodatek właśnie do mieszanki owoców i jogurtu jest po prostu przecudowny. Kolejne śniadanie znowu wytrawne, tym razem mam bułkę. Jest to taka bułka mieszana z pszennej mąki i żytniej, e, też taka standardowa, jakby powiedziałabym, kajzerka wieloziarnista z Lidla. Na nią zwykły humus, taki bezsmakowy po prostu humus i kiełki, a tutaj mam mieszankę sałat, korniszona takiego ostrego z chili, pomidorki koktajlowe i trochę wędliny z kurczaka. To wszystko podane takie w formie sałatki do tej bułki. Kolejne słodkie śniadanie, mamy znowu mieszankę owoców, mamy banana, borówki amerykańskie, liofilizowane truskawki, te akurat pochodzą z firmy Mixit i jogurt naturalny. I to wszystko oczywiście wygląda tak pięknie, pokazowo, tylko dla Was. Okej, bo później to wszystko mieszam, to miałam na myśli. Kolejne śniadanie, znowu ta sama bułeczka co dnia wcześniejszego, guacamole, mieszanka tutaj młodych listków, uwielbiam tą mieszankę sałat. Do tego ser feta, pomidorki koktajlowe i tak jak mówię, za każdym razem duża ilość pieprzu. Ja tutaj nie dodaję, ostatnio jakoś nie dodaję ani oliwy, ani oleju lnianego, sama nie wiem, chyba dlatego, że zapominam. Tutaj mam coś fenomenalnego. Jest to śniadanie, to było moje drugie śniadanie, wy możecie to użyć jako deser. Ja tutaj mam skrojoną sporą ilość rabarbaru, rabarbaru, którą po prostu dusiłam przy użyciu wody, aż do miękkości ten rabarbar dusiłam. Aż tak naprawdę powstał z niego taki mus i ja używałam ksylitolu. Możecie uczyć, użyć oczywiście erytrol, ale mi się skończył. I dodałam jedną łyżeczkę cukru z wanilią. Więc y, smak wyszedł mega. Tutaj mam cztery już podeschnięte biszkopty, jogurt naturalny i szklankę. No i tak jak właśnie mówię, ten mus wcześniej przygotowany. Biszkopty pokroiłam na kawałeczki i teraz będę układała w szklance jogurt, na to biszkopty, na to mus, znowu jogurt, znowu biszkopty, znowu mus, aż do wypełnienia pełnej szklanki. Tak naprawdę mi wyszły dwie takie, więc miałam dwa śniadania. Jak to postoi w lodówce, tak z godzinkę, to macie coś tak przepysznego, to jest niesamowite. Dla mnie to jest w ogóle nie fit, bym powiedziała, tylko super, mega pyszny deser. No dla mnie była to forma drugiego śniadania.
Kolejnie znowu wytrawnie. Jak raz słodko, to później wytrawnie. Mieszanka młodych listków, serek kanapkowy a la feta, pieprz, bułka, ta sama co wcześniej. E, tutaj mamy guacamole, też guacamole, papryka czerwona, a w środku niej była malutka zielona, więc też trafiła na wierzch. Kolejne słodkie śniadanie. Mamy tutaj nasiona chia, jogurt naturalny, banan, jedną truskawkę, która pozostała Łucji, brzoskwinie, borówki amerykańskie. Tym razem sporo tych owoców, no i płatki owsiane. To oczywiście wszystko przed jedzeniem mieszam na jedną wielką papę. Kolejne śniadanie wytrawne, mamy chlebek żytni, humus tym razem paprykowy, duża ilość natki z pietruszki, po jednym plastrze wędliny, jaką miałam, nie pamiętam jaka to była konkretna wędlina, mieszanka sałat oraz pomidor. Tutaj zabrakło pieprzu, ale to tylko mm, kiedy Wam pokazuję, bo jest naprawdę znikoma ilość, ja to jeszcze dopieprzyłam przed jedzeniem. A później mamy, słuchajcie, jogurt owocowy. Był to jogurt, który zbliżał się do terminu, zostały dwa dni, dzieci nie chciały jeść. Piątuś dokładnie. I tutaj mam płatki kukurydziane, więc dzisiaj mieszanka taki piątuś, jogurt yy, słodki już, borówki amerykańskie i na wierzch te właśnie płatki kukurydziane. Ja lubię je dosypać przed samym jedzeniem, bo lubię, jak mi coś chrupie w zębach, a nie yy, rozmięknie. Ok, kolejne wytrawne śniadanie, mieszanka młodych listków, jedna kanapka z żytnim chlebem, z humusem paprykowym, mozzarellą light, lekką, szczypiorek, jajko na twardo tutaj ugotowane i jeszcze czerwona papryka. Więc zrobiłam taką troszeczkę jakby sałatkę i do tego kromkę właśnie chleba. Więc mamy tu i ser, i jajo, i warzywa, i humus, i chlebek, no po prostu wszystko na jednym talerzu, w jednym śniadaniu. Kolejne śniadanie, jak widzicie, ja kocham sałaty. Mamy tutaj chleb, tym razem chleb z piekarni Putka i jest to chleb zrobiony z samych ziaren. Dodatkowo mieszanka młodych listków, ser feta, jajo, ogórek zielony oraz wędlinę. Ta była jakaś chyba z kurczaka z dodatkiem pomidorów. Chyba tak, to wszystko z Lidla oczywiście standardowo. Żadna reklama Lidla, ale tylko tam robię zakupy, więc tak. A chlebek od Putki dostałam. Kolejnie mamy śniadanie znowu na słodko. Wszystkie owoce jakie miałam, jogurt naturalny i nasiona chia. No i tym razem mamy borówkę, mamy kiwi, mamy mandarynkę i mamy świeże truskawki. Tak jak mówię, przed podaniem polałam po prostu jogurtem i wymieszałam, a tak naprawdę zmieniłam talerz, bo ten talerz okazał się za mały na tą ilość owoców, ale przynajmniej prezentuje się pięknie, żeby Wam pokazać. No i teraz przechodzimy, słuchajcie, do obiadów lub kolacji, jak kto woli. U mnie raz to był obiad, raz kolacja. Połączyłam to w jedno. Ja lubię jeść kolację na ciepło. Tutaj mam, słuchajcie, mieszankę taką właśnie gotową już. To jest gotowa mieszanka, cały woreczek takiej lidlowej kaszy. Mamy tutaj mieszankę właśnie różnych kasz. Dodatkowo ugotowałam fasolkę szparagową zieloną i udusiłam pieczarki i tyle. I tak naprawdę, powiem Wam, doprawiałam to tylko pieprzem, więc gotowałam woreczek oczywiście tej kaszy razem z solą i to wystarczyło. Kolejne, kolejny posiłek to cukinia, taka pocięta raczej taką obieraczką. Makaron udon jest przecudowny. Nie wiem, czy tak się czyta, ale uwielbiam ten makaron. Jego się chyba gotuje trzy minuty. Tyle samo dusiłam cukinię. Do niej dolałam tylko troszkę wody i ją udusiłam przez trzy minuty. W tym czasie ugotował się makaron. Wszystko razem połączyłam i polałam sosem teriyaki. To danie jest na maksa proste, robi się w trzy minuty, a jest po prostu przepyszne, naprawdę wybitnie pyszne. Polecam. Kolejnie mamy mieszankę sałat, dużo rzodkiewki, wszystko wymieszane z jogurtem naturalnym i pieprzem. Tutaj mam dodatkowo ziemniaki, które wcześniej odrobinkę obgotowałam w solonej wodzie, a potem wrzuciłam do piekarnika, polane takie oliwą, żeby się zapiekły na złoto rumiano. Przepyszny był ten obiad. Kolejnie mamy, czasami idę na łatwiznę, to jest gotowa mieszanka warzyw na patelnię z Lidla i z, one mają od razu dodaną przyprawę, więc po prostu je udusiłam i zjadłam, tyle. Kolejny posiłek to jest jakaś kasza. Ja nie pamiętam, czy to był bulgur, czy to był pęczak, ale chyba to jest właśnie pęczak. Dodatkowo taka pierś z kurczaka, po prostu uklepana, uduszona z, na wodzie z papryką, solą i szparagi. Sezon na szparagi się zaczął, więc i u mnie szparagi królują, jak widzicie, w dużej ilości na talerzu. Kolejny posiłek to znowu ta sama kasza, którą Wam pokazywałam dzień wcześniej. Do tego mieszanka młodych listków, ogórek korniszon taki z chili, on już jest pikantny. I tutaj usmażyłam na patelni przy użyciu oleju rzepakowego pierś z indyka, kawałki piersi z indyka i ona była wcześniej zamarynowana właśnie w wędzonej papryce, słodkiej czerwonej papryce i soli, więc tak naprawdę to cały pełnowartościowy mój dzisiejszy posiłek. I tutaj też przyznam Wam, że połączenie tej sałaty, kaszy, indyka i ogórka to było genialne połączenie i bardzo mi ten obiad smakował, czy tam kolacja, bo nie pamiętam. Tutaj mamy standardową zupę pomidorową, którą robiłam tym razem z takim fajnym, farmerskim, bym powiedziała, makaronem, bo takie kształty farmerskie ma. Mamy tutaj wszystkie warzywa w tej zupie. O, tu macie ten makaron. Mamy tutaj wszystkie warzywa w zupie, bo i seler, i pietruszkę, i por, i marchewkę, więc bogactwo jakby warzyw i ja na wywarze z warzyw gotowałam tą zupę pomidorową. No i oczywiście dużo pomidorów z puszki. Okej. Kolejnie mamy ryż, ryż jaśminowy, który ugotowałam i wymieszałam ze szparagami. Po prostu szparagi były w solonej wodzie gotowane, ryż tak samo. Razem wymieszałam i jadłam to z pomidorkami, z cebulką, jogurtem naturalnym, pieprzem i tyle. Tak patrzę, czy tutaj szczypiorek był, był. Jeszcze w tych pomidorkach był szczypiorek, tak, więc taka surówka dodatkowo na ciepło, te szparagi z ryżem. Gotowe danie.
Następnie tego ryżu mi zostało, więc ryż wymieszałam, słuchajcie, z paluszkami surimi, z zielonym ogórkiem, z dużą ilością kopru, jogurtem naturalnym, ząbkiem czosnku, solą i pieprzem i miałam następnego dnia gotową sałatkę. Tu mamy duszony kurczak i pieczony kalafior. Surowy kalafior skropiłam, słuchajcie, umyłam, skropiłam olejem rzepakowym, posypałam ulubionymi przyprawami i wrzuciłam do piekarnika, aż tak pięknie się zarumienił i był mięciutki pod widelcem. On wygląda na troszkę spalony, ale absolutnie nie jest. Smakował ten kalafior wybitnie w połączeniu właśnie z kurczakiem. Polecam Wam też spróbować pieczonego kalafiora zamiast gotowanego, zamiast takiego jakby standardu. Następnie mamy kolejną zupę, mamy tutaj barszcz ukraiński po mojemu, znowu duża ilość warzyw, mamy tutaj botwinę, mamy tutaj też fasolę czerwoną, ziemniaki, seler, pietruszkę, por, no po prostu wszystko co marchewkę, wszystko co do zupy potrzebne, znowu zupa gotowana na wywarze z jarzyn. Następnie mam pieczarki pokrojone w plastry, tak samo cukinię i ja to wszystko razem, o tutaj widzicie, pieczarka jedna mi umknęła, żeby ją skroić, ale zaraz to zrobię. Wszystko to dusiłam przy użyciu wody do miękkości. Kiedy warzywa były miękkie, dodałam pasaty pomidorowej po prostu. I to tyle. Całość doprawiłam papryką wędzoną, papryką czerwoną słodką i odrobinką soli. A tutaj na patelni mi się dusi też przy użyciu wody ryba. To był bodajże Mo, nie, morszczuk. Tak, to był morszczuk. Morszczuk, na niego poszła tylko sól i pieprz. No i tak sobie warzywka tam pyrkały, na ostro je robiłam dzięki tej papryce. A ja dodałam chyba coś, żeby było to ostre. Nie, nie dodałam nic, tylko tą paprykę wędzoną. A pieprz cayenne, właśnie, pieprz kajeński dodałam. No i to po prostu rybkę na tym położyłam razem, smakowało wybitnie. I to mój ostatni posiłek. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Pa!